Rozdział drugi. Uczestnictwo w lotach i obowiązki członków. Punkt pierwszy. Wszyscy hodowcy, członkowie zwyczajni, nadzwyczajni i honorowi, zrzeszeni w P Z H G P mają prawo do uczestniczenia w lotach organizowanych przez jednostki organizacyjne związku. Hodowca może uczestniczyć w lotach tylko pod swoim imieniem i nazwiskiem. Dopuszcza się w przypadku tandemu dopisania do imion nazwisk słowa team. Także tutaj ten zapis został zmieniony. Został zmieniony rozdział drugi, punkt drugi, podpunkt G, czyli hodowca chcący brać udział w lotach musi podporządkować się następującym zasadom. I punkt G przedłoży do kontroli karty własności gołębi, karty zastępcze, duplikaty lub upoważnienia wraz ze spisem gołębi. Na gołębie z obrączkami zagranicznymi wydanymi przez kraje zrzeszone w F C I oprócz kart własności należy przedłożyć komisji oddziałowej dokument potwierdzający zarejestrowanie gołębi w P Z H G P. Dotyczy gołębi zaobrączkowanych obrączkami rodowymi od rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego. Gołębie, na które hodowca nie posiada wyżej wymienionych dokumentów, nie mają prawa uczestniczenia w lotach. I jeszcze rozdział piętnasty, punkt trzeci, rozdział piętnasty, punkt trzeci, rozdział piętnasty, przepisy końcowe, punkt trzeci. Procedura rejestracji gołębi z obrączkami wydanymi przez inne związki narodowe zrzeszone w F C I, umożliwiająca udział w tych gołębi w lotach organizowanych przez P Z H G P, odbywa się za pomocą formularza internetowego dostępnego pod adresem internetowym H T T P S P Z H G P online backslash rejestracja. Pod podanym adresem znajdują się szczegółowe informacje dotyczące procedury niniejszej rejestracji. W celu wypełnienia formularza należy mieć przygotowany między innymi na imię, nazwisko, adres e-mail, numer telefonu, nazwę oraz numer oddziału, którego hodowca jest członkiem, numery obrączek rodowych wydane przez inne związki narodowe zrzeszone w F C I, których dotyczy rejestracja, dobrej jakości stan lub zdjęcie, wpłaty za rejestrację, karty własności zgłoszonych gołębi. Wpłatę za rejestrację należy dokonać na konto bankowe o numerze. Po dokonaniu rejestracji na podany w formularzu adres e-mail zostanie wysłane zaświadczenie potwierdzające.